Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
So we talked about religion and customs of this world.
Rozmawialiśmy o religii i zwyczajach tego świata.
Paul also talks about the values of this world.
Paweł mówi również o wartościach tego świata.
You know that the value system of this world is very perverted.
System wartości tego świata jest bardzo wypaczony.
It is so perverted that it frustrates me.
Jest tak wypaczony, że mnie to frustruje.
I absolutely refuse to bow to the value system of this world.
Absolutnie odmawiam podporządkowania się systemowi wartości tego świata.
Just think about it.
Wystarczy o tym pomyśleć.
I think it's wrong everywhere because the system of the world is the same everywhere.
Myślę, że wszędzie jest źle, ponieważ system tego świata jest wszędzie taki sam.
But in some nations, it's probably more evident than in other nations.
Ale w niektórych krajach jest to prawdopodobnie bardziej widoczne niż w innych.
Like in this country where I live,
Na przykład w kraju, w którym mieszkam,
people are not valued in a general sense.
ludzie nie są doceniani w sensie ogólnym.
Let me explain this to you.
Pozwól, że to wyjaśnię.
There is a large amount of number of people, millions,
Bardzo wiele osób, miliony,
that work forty hours or more every single week.
pracuje czterdzieści albo więcej godzin tygodniowo
And they go home with an equivalent of about hundred eighty euros a month.
i wracają do domu z równowartością około stu osiemdziesięciu euro miesięcznie.
And you know what the shocking thing is?
I wiesz, co jest najbardziej szokujące?
When I talk to Christian friends
Kiedy rozmawiam z chrześcijańskimi przyjaciółmi,
who have businessmen who have their own companies
którzy są przedsiębiorcami, którzy mają własne firmy,
and who hire a lot of people and who are very wealthy,
zatrudniają wielu ludzi i są bardzo zamożni,
and they send their employees home with that little money.
a oni wysyłają swoich pracowników do domu z tak niewielkimi pieniędzmi.
And I tell them, this is wrong, this is sin.
A ja mówię im, że to jest złe, że to jest grzech.
They told me over and over and over again,
Oni powtarzają mi w kółko, w kółko, w kółko to samo.
I'm not doing anything wrong. I'm paying them the minimum salary that's required by the law.
Nie robię nic złego, płacę im minimalne wynagrodzenie wymagane przez prawo.
I ask him this question.
A ja zadaję im pytanie.
So who has established this value?
Więc kto ustalił tę wartość?
Is there anything in the Bible that established a minimum salary?
Czy jest coś w Biblii, co określa minimalną pensję?
That value was established by people who live in a different system called this world.
Ta wartość została ustanowiona przez ludzi, którzy żyją w innym systemie, zwanym tym światem.
I can guarantee you that if Jesus would be governor of your country, he would never establish that minimum salary.
Mogę ci zagwarantować, że gdyby Jezus był gubernatorem twojego kraju, nigdy nie ustanowiłby tej minimalnej pensji.
So if you look at all the things that are valuable in this world,
Jeśli spojrzysz na wszystkie rzeczy, które są cenne na tym świecie,
and then You think, are these really the same things that are valuable in the kingdom?
A następnie pomyślisz, czy są to naprawdę te same rzeczy, które są cenne w Królestwie Bożym.
And you will find out they are opposite.
Wtedy przekonasz się, że są one przeciwne.
Do you know what is valuable in the kingdom? To serve.
Czy wiesz, co jest cenne w Królestwie Bożym? Służyć.
Do you know what is valuable in the kingdom? To love.
Czy wiesz, co jest wartościowe w Królestwie Bożym? Kochać.
Do you know what is valuable in the kingdom?
Czy wiesz, co jest cenne w Królestwie?
To consider every single person you ever meet more important than yourself.
Uważać każdą napotkaną osobę za ważniejszą od siebie.
That's what the Bible says. Consider one another higher than yourself.
Tak mówi Biblia. Uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie.
See, in the, in the kingdom of God, one another is a very valuable thing.
W Królestwie Bożym jeden drugiego jest bardzo cenną rzeczą.
To care for one another, to forgive one another, to love one another.
Troszczenie się o siebie nawzajem, wybaczanie sobie nawzajem, kochanie się wzajemnie.
In the system of this world,
W systemie tego świata,
if somebody treats you wrong,
jeśli ktoś traktuje cię źle,
what is valuable is if you win the court case against them.
cenne jest to, że wygrasz z nim sprawę sądową.
But in the kingdom of God, if somebody smacks you on the right cheek, you're offering the other side.
Ale w Królestwie Bożym, jeśli ktoś uderzy cię w prawy policzek, oferujesz drugą stronę.
So we have to understand that just because something has value in this world, that doesn't mean it actually has value.
Musimy więc zrozumieć, że dlatego, że coś ma wartość w tym świecie, nie oznacza, że faktycznie ma wartość.
In this system of this world, money is very, very valuable.
W systemie tego świata pieniądze są bardzo, bardzo cenne.
In the kingdom of God, people are valuable, not money.
W Królestwie Bożym cenni są ludzie, a nie pieniądze.
So if I don't use my finances to touch other lives, I've got a wrong value system.
Jeśli nie wykorzystuję swoich finansów, by wpływać na życie innych, to mam niewłaściwy system wartości.
Once I understood that the value of this world are opposite in many occasions of, of the value of the kingdom,
Kiedy zrozumiałem, że system wartości tego świata jest w wielu przypadkach przeciwny do systemu wartości Królestwa,
I've decided to change my value system.
postanowiłem zmienić swój system wartości.
Because we, we must never assume that the world knows how to place the right value on the right things.
Ponieważ nigdy nie możemy zakładać, że świat wie, jak nadać właściwą wartość właściwym rzeczom.
You know, one day, I, I don't know how that really happened.
Pewnego dnia, nie wiem jak to się naprawdę stało,
One day I had this kind of, this revelation, I guess,
pewnego dnia doznałem objawienia,
that the most valuable thing to God are people.
że najcenniejszą rzeczą dla Boga są ludzie.
There's just nothing more valuable.
Nie ma nic cenniejszego.
But in this world, we use people to gain what we consider valuable.
Ale na tym świecie wykorzystujemy ludzi, żeby zdobyć to, co uważamy za cenne.
The moment I understood that in the kingdom people are valuable,
W momencie, gdy zrozumiałem, że w Królestwie ludzie są cenni,
I've given my energy, I've given my time, I've given up sleep and money just for people.
Poświęciłem swoją energię, swój czas, zrezygnowałem ze snu i pieniędzy tylko dla ludzi.
You know, some people consider the way I live actually stupid
Niektórzy uważają, że sposób, w jaki żyję, jest głupi,
because they think, you know, that I should look more out for myself.
ponieważ myślą, że powinienem bardziej dbać o siebie.
See, what is the value of this world?
Widzisz, jaka jest wartość tego świata?
Put yourself first.
Stawianie siebie na pierwszym miejscu.
What is the value of the kingdom?
Jaka jest wartość królestwa?
Put God first in all things and then love everybody.
Stawiać Boga na pierwszym miejscu we wszystkim, a potem kochać wszystkich.
But why don't you do a little homework?
Pozwól, że zadam Ci małą pracę domową.
And as homework, take a piece of paper
Jako zadanie domowe weź kartkę papieru i długopis
and a pen and prayerfully say, Holy Spirit, I want you to show me what is extremely valuable to me.
i w modlitwie powiedz: Duchu Święty, chcę, abyś pokazał mi, co jest dla mnie niezwykle cenne.
And then write it all down.
A następnie zapisz to wszystko.
Write it down according to priority.
Zapisz to według priorytetów.
And then say, Lord, show me.
A następnie powiedz: Panie, pokaż mi.
Is this the same priority of value in your kingdom?
Czy jest to ten sam priorytet wartości w Twoim królestwie?
If it is, be thankful.
Jeśli tak, to bądź wdzięczny.
If it's not, repent and change.
Jeśli nie, pokutuj i zmień się.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.